Hejka, witajcie w drugim odcinku z gry Movie Star Planet. Jest dzisiaj ze mną moja koleżanka Jula.
Hej.
To jest jej konto. No i tutaj macie jej nick. Na jej konto oczywiście serdecznie Was zapraszam. Przejdźmy do sedna. Ten film może być podzielony na kilka części, jeszcze nie wiem, zobaczę. No więc tak, w dzisiejszym odcinku będzie status, mega prezenty i klub, który założę. I pozdrawiam tą dziewczynę o niku Slotka ukośnik zero pięć. Przed chwilą nagrywałyśmy próbny i, do, i zaprosiła mnie do znajomych, więc pozdrawiam Cię z tego miejsca. No to napiszę status, że nagrywam. Dobra, status napisany. I teraz tak, gdy wypiszecie jakiś status, napiszcie na początku hashtag gamerki Cola lub hashtag G C, bo no dzisiaj założę klub, w którym właśnie będzie, mm, będą co tydzień lub co miesiąc jakieś tam rozdawane nagrody. Więc na początku założymy ten klub. Hmm. Hmm, nazwa to będzie... Jeszcze nie wiem, więc wrócę do Was, jak tylko wymyślę nazwę. Dobra, już wymyśliłam nazwę. Nazwa to Misiaki Gamerek z kategorii filmy. I chciałam powiedzieć, że moja koleżanka Jula będzie mi czasem podpowiadała, bo długo mnie nie było na Movie Star Planet. No to utworzymy. No to mamy już nasz klub. Tło czy napis? Logo. Logo. Więc ustawimy jakieś tam logo. Nie wiem, na przykład moja twarz. Ale chyba nie ma. Hmm. Kółeczko. Przepraszam za te kreski na monitorze, mam słabą kamerę.
Przesunę się. I przesunę logo. Dobra. Więc zapisz. I takie będzie logo. Ze mną i z takim typowym logo. Z taką tarczą. I zaraz wam to pokażę, bo nie widzicie, ja o tym wiem. Bo tutaj macie takie. Dobra. Reszty na razie nie będę zmieniała, bo mi się nie chce. Teraz um, będą mega prezenty, które dostałam od jednej osoby. Dostałam ich czternaście. Otworzyłam dwa, po czym pomyślałam dopiero wtedy, że w sumie mogłam z tego nagrać filmik, więc dwanaście prezentów dzisiaj otwieramy. Ym, otwieramy pierwszy. Od razu mówię, że prezenty, które nie będą mi się stąd... Ale ładna sukienka. Prezenty, które nie będą mi się stąd podobały, po prostu będą rozdawane w klubie. Drugi prezent to taka ładna bluza, płaszcz. I tak, prezenty będą to jeden graf, dwa grafy, prezent z szafy, prezent z listy życzeń lub w najlepszym przypadku pozdro. Otwieramy trzeci prezent, więc właśnie warto przychodzić do mnie do grupy. To też ładne, więc to zostawię. Bluzka też dość fajna. A my widzimy się za chwilę, bo muszę gdzieś iść. Dobra, już jestem i otwieramy prezenty dalej. Mm, może być. Następny taki niebieściutki. Um, Okej, dobra. Niech będzie. Następna strona mam. To jest chyba ostatnia strona. Te spodnie nie wiem, czy oddam, czy nie. Jeszcze zobaczę. Tych spodni na pewno nie oddam, bo mi się podobają.
Mm, to chyba oddam komuś na grupie. Ym, I te spodnie zostawię. I już nie będę komentowała tych wszystkich rzeczy, chyba że będą naprawdę ładne lub naprawdę brzydkie. E, Napiszcie w komentarzach, e, czy chcecie więc, ale ładne spodnie. Napiszcie w komentarzach, e, czy chcecie więcej odcinków z Movie Star Planet, ym, z gośćmi albo bez, to już od Was zależy.
Unikat.
Yy, tak, to jest